Hej, witam Was na kolejnym krótkim wideoporadniku. W tej części właściwie nie będzie wideoporadnik dotyczący zagadnień graficznych, natomiast kilka osób pytało, e, czy można w Gimpie zmienić e, język. I taka opcja jak najbardziej jest możliwa. W preferencjach, w zakładce Interface mamy opcję język. Wybierzemy sobie język, który nas interesuje. Jak widzimy, wspierany jest naprawdę bardzo duża ilość e, wersji językowych tego, tej aplikacji. Wybierzemy sobie angielski brytyjski, klikniemy OK. Informuje nas GIMP o tym, że należy ponownie uruchomić program, żeby zmiany zostały uwzględnione. No, tutaj sobie może uruch... No. Uruchamiamy ponownie GIMPa. Już tutaj informacje nawet przy starcie są w języku angielskim. File, Edit, Select, View, Image. Jak widzimy, jest wszystko po angielsku. Wybierzmy sobie jakiś obrazek. Mode, Normal. Przejdziemy do właściwości i mamy wszystko po angielsku. Także zmiana jest bardzo prosta. Ja sobie powrócę do języka polskiego. Preferencje, Interface, Language i wybieramy polski. Polish, OK i restart. Dzięki za uwagę i miłego gimpowania. Na razie.